Dzień dobry, kochani, witam, witam, kłaniam się niziutko. Dzień doberek, ja na tą stronę dzisiaj. Tutaj lekka, no niekoniecznie kontuzja, może tak bardziej nadwyrężenie. Kochani, gdzie byłam, jak mi nie było? Kochani, no w pracy. <laughs> Kochani, zaczynamy. Witam wszystkich, wszystkich, tych, którzy czekają i tych, którzy przypadkiem odkryli. Witam Barbarę. <laughs> Witam naszą, posłuchajcie, kochani, kochane panie, kochani panowie, mamy nową panią, Galeony Baśni, kanał się nazywa. I pani jest bajarką. No witam ciebie serdecznie, kochana. Witam, kochajcie, kochane panie i kochani panowie, słuchajcie, właśnie nasza bajarka opowiada bajki. I ona właśnie mówi, że to jest różnica między czytaniem bajek a opowiadaniem. No, jestem pod wrażeniem. Także kłaniam się niziutko i zapraszam do gimnastyki. W zdrowym ciele zdrowy duch, jak to mówią. O, i tak sobie, kochani, myślę, że jak już tutaj trochę jesteśmy za tą granicą, to jest moja piąta praca. Czyli to tak średnio wychodzi, że średnio tak 2 lata. No 1,5 do 2, w zależności. Nie, przepraszam, pierwsza była pół roku, to dlatego mi tutaj tą średnią obniżyła. <laughs> I tak jedna była pół roku, później półtora, później 2 i znowu prawie 2. No i teraz piąta. Tak, o, tak to jest. Uff. Wczoraj mówię, nie, wczoraj to tak nie miałam natchnienia, wiecie, kochani, pierwszy dzień w pracy, to wszystko nowe. Uff, trzeba wszystko zobaczyć, dopatrzyć się. No, ale mam 2 tygodnie, mam 2 tygodnie na takie przyuczenie się. No, całkiem ciekawe. Dobrze, kijek i robimy, kochani, skręty z kijkiem. Raz, dwa. Tereniu, dzień dobry, jak kochana wyjazd się do siostry udał. O, Alinko, dzień dobry. Joasia, kochani Joasia, witam Joasię z Australii. Joasia <laughs> otrzymała mój obraz, <laughs> słonecznik pod polskim, nie polskie słoneczniki, pod polskim niebem, tak? <laughs> No to cieszę się, że przesyłka, no miesiąc, no jakoś tak z miesiąc szła. Także cieszę się, że dotarła, mam nadzieję, że cała. Uff, to Joasiu, daj znać. Tak, jak to człowiek na obczyźnie, to jak ten polski słonecznik pod polskim niebem, Boże. Też ja bym się cieszyła. Tak, opowiadałam dzisiaj, dzień dobry, witam wszystkich nowych, jak wspomniałam koleżance z pracy, że jak dojeżdżam do Zgorzelca, to ja już na moście czuję świeże polskie powietrze. <laughs> A ona mówi, że jakiś tam kolega jej opowiadał, że on jak widzi wiatraki, to już się czuje jak w Polsce, bo rzeczywiście tam na przejściu granicznym Jędrzychowice, kochani, jest taki, ale to chyba jest po niemieckiej stronie są te wiatraki, ale no jest taki, jakaś taka gromadka tych wiatraków. No i faktycznie, to już wtedy widać Że ta Polska już jest, a ja to znowu jak jadę z Polski do Niemiec, to wtedy te wiatraki tak patrzę. A, no to już Niemcy, nie? Okej. Dobrze, teraz kochani rozluźniamy. Ja rozluźniam. Jak mi dzisiaj pomagało, jak w pracy, tak w ramach ćwiczeń, to sobie stanęłam i rozluźniałam ręce i mówię, no wow, no jaka rewelacja. Rozluźniamy się. O, zaraz się poopukujemy. Z całego dnia to wszystko, co nie nasze, strząsamy. Kochani, jak się okadza? Dzień dobry Bogusiu, dzień dobry Sylwusiu, Anusia, witaj. Joanna, witaj. Jak się okadza? Kochani, mamy szałwię. Białą szałwię jak się kupuje, to w takim pęczku. Mamy ten pęczek i nie zapalamy siarką, czyli zapałek nie używamy, tylko na przykład zapalamy świeczkę w intencji oczyszczania domu. Zapalamy świeczkę, bierzemy szałwię i ona się dymi, ona się nie pali ogniem, ona się dymi. I idziemy po domu całym i mówimy intencję. Dziękujemy wszystkim tym energiom, które tu były, tym wszystkim duchom. Dziękujemy, dziękujemy, oczyszczamy, oddajemy to, co nie nasze. Taka intencja mówimy, jaką chcemy. Cały dom obchodzimy, kochani. I też jest ciekawostka, że jakby ktoś powiedział tak, o kurczę, jak to śmierdzi. Zwracajcie uwagę, jeżeli by ktoś poczuł woń, co mówi, czy to jest taki dziwny dym, to jest co innego, a jak ktoś mówi, o nie, wyjątkowo, wyjątkowo, wyjątkowo śmierdzi. To też, to tak podpowiem, weźcie to pod uwagę. O, w zależności co kto mówi, bierzcie to pod uwagę. I później jak już się okadzi cały dom, dookoła domu też można pójść, to samo można zrobić z mieszkaniem, z każdym miejscem. Później na przykład krzesła, jak na przykład są ileś lat mają i wiecie, na przykład poprzednia rodzina mieszkała, czy skąd mieliśmy, to też zawsze okadzamy i mówimy, oczyszczamy, zdejmujemy to, co nie nasze i to w tym ogniu świecki się ma spalić, te wszystkie negatywne i wietrzymy. Na 5 minut wszystkie okna otwieramy. Dobrze, kochani, wymachy nóg. Raz, dwa. Raz, dwa. I to tak wygląda okadzanie. Każda intencja, taka modlitwa, posłuchajcie, we właściwym kierunku, bo to jest tak. Czasem się modlimy o coś, nie? Konkretnie. A to czy tamto. Ale my nie wiemy, czy to tak będzie, czy to ma tak być, prawda? My nie znamy tej naszej przyszłości. Czyli lepiej, może nawet skuteczniej by było o rozwiązanie danego problemu. Bo my nie wiemy, jakie jest najlepsze rozwiązanie dla obu stron. No bo nie mówimy o sytuacji, gdy ktoś mówi, a ty tam zgiń, przepadnij, maro nieczysta. No nie, nie, nie. <laughs> Bo takie wszystkie te energie wracają.
No, w butach. Muszę wziąć wyżej nogę, bo zawadzam. Okej. Luźniutko, kochani, luźniutko. Ja też się muszę wprawić. To teraz siadamy sobie, kucamy. Raz, dwa, trzy, cztery i zrobimy sobie 10 tak przysiadów. Najpierw rozkręcamy się <laughs> w kierunku przysiadów. Pobudzamy nasze bioderka. To jest takie otwarcie bioder. I teraz, kochani, robimy przysiad. 1, 2. Przysiad jest na całych stopach. 3, 4. Oddech trzeba wprowadzić. 5, 6. Na przysiad wydech. 7, 8, 9, 10. Dzisiaj tak, kochani, elegancko. Dostojnie ćwiczymy. Opukiwanko. Także dzisiaj też z koleżanką się dzieliłam i właśnie opowiadałam jej, że ja się śmiałam kiedyś z tego opukiwania, bo no jakieś takie opukiwanie. Ale faktycznie, no jak pobudzić do pracy, tak troszeczkę obudzić węzły chłonne, prawda? I to jest medycyna chińska. Polecam, kochani, teraz jest maj. Jeżeli macie gdzieś piołun, bylica piołun, który jest bylica pospolita i ona jest bardzo podobna do piołunu, ale piołun jest srebrny, a bylica jest taka srebrnawa, ale ona nie jest srebrna. I posłuchajcie, jak się weźmie piołun i się rozetrze gałązkę, to tylko piołun tak pachnie, bylica nie. To jest bardzo intensywny zapach. Okej, dobra. Rękę w łódeczkę, dłoń i węzły chłonne pod pachami. O. Okej, węzły wartownicze. Bo po co opukujemy? No, żeby pobudzić układ limfatyczny. A układ limfatyczny, w odróżnieniu od krwionośnego, no tamten też jest potrzebny. Ale chodzi o to, że limfatyczny odpowiada za naszą odporność, czyli za to, żeby nie chorować, być zdrowym. To tak jak kiedyś czytałam, dobrze, to teraz rozluźniamy ramiona, robimy kółeczka do tyłu. Czytałam kiedyś, dawno temu, ale mi tak zostało w pamięci, gościu w Ameryce miał jakiś taki, taką prywatną klinikę. To takie chyba było holistyczne wtedy podejście, bo to taka była nowość, teraz to jest dużo różnych takich, prawda? A to Chińczyk, a to takie są różne. I kochani, on wtedy słynął z tego, że jeżeli ktoś przychodził do niego się leczyć, to on zadawał pytanie, do czego ci potrzebna ta choroba?
I tu posłuchajcie, to nie chodzi o to, żeby się obrażać. Nie. Chodzi o to, żeby na te swoje przypadłości spojrzeć z dystansu. I tak sobie zadać pytanie. Posłuchajcie, jeżeli nas to pytanie denerwuje, to też o czymś świadczy. Do czego jest nam potrzebna ta choroba? I to było, kochani, to było 20 parę lat temu. Ja powiem tak, to było w ubiegłym wieku. Bo teraz mamy XXI, a to było w XX. I tak to wtedy te słowa tego gościa mi tak zapadły w pamięci. Bo to jest, kochani, różnie. Bardzo ładny miał komentarz Tymon, że... Ale to musiałabym wam przytoczyć. Ja wam przytoczę w którymś nagraniu. Naprawdę młody człowiek podsumował pięknie, jak to właśnie się w kierat wpada. No w kierat. Sam sobie człowiek służy za kata, sam zatacza koło i sam się w nie wplata. O, to jest kierat. Okej, dobra, teraz kochani, rączki pod boczki, robimy skręty. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Ok, i teraz tak, luzujemy jedną nogę, przytrzymujemy się i luzujemy jedną nogę. Przytrzymujemy się dalej, luzujemy drugą nogę. O. Mariola, dzień dobry. Ulusia, dzień dobry. W ogóle, kochani, jak ja się cieszę, że jesteście, że oglądacie, że ćwiczycie, że komentujecie. No to jest piękne. Bożenka z Holandii, dzień dobry. Okej. I może jeszcze sobie siądziemy, bo to dzisiaj mówię takie ćwiczenia dostojne. Trochę postoimy, trochę posiedzimy. I kochani, kolana prosto i nożyce. O, jak luksusowo. I luzik, luzik totalny, bo to ma być ten czas tej gimnastyki na wesoło ze mną, ma być taki czas dla nas, dla każdego z nas. Czas relaksu z zadbaniem o zdrowie.
Ok. I siadamy na brzeżku. O, dzieci. Dzieci słychać, no w końcu dzieciaki słychać. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Gabrysiu, dzień dobry. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Marcin, dzień dobry. Filip, witaj. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. I jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. I ostatni. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. I teraz sobie, kochani, siadamy wygodnie. Robimy wdech, wydech i staramy się, aby wszystkie myśli, tak jak obłoki, odpłynęły. Także siadamy sobie chwilę, puszczamy te myśli. I ta nam, a to tu, a to o córce, a to o synu, a to o wnuczce, a to o kimś, a to o sąsiadce, a to o tym, a to o tamtym, a to o mamie, a to o tacie, o tych, te myśli o tych, co odeszli, a co już dawno odeszli, ale może to, a może śmo. A, witam pana ze Szwajcarii, bardzo mi miło. Kochani, odpuszczamy te wszystkie myśli, luzujemy głowę i na tą wyluzowaną głowę po prostu puszczamy. Przyszła myśl, odpłynęła. Przyszła następna, odpłynęła. Przyszła następna, odpłynęła. Aż do skutku. I robimy wdech, wydech. Pan Marek Purczyński bardzo ładnie, ja go też tam podglądam na YouTubie. No niesamowity człowiek, tak, fizjoterapeuta. I tak fajnie podpowiadał o spięciu, o stresie. I jak jesteśmy zestresowani i chcemy zrobić oddech taki głęboki, to najpierw nam idzie tu klata, o tu, górna część do góry tułowia. Bo tu jesteśmy tacy spięci, a to trzeba tak wyluzować i oddychać na brzuch, na przeponę. Może to trudne, ale kochani, to są te nawyki, które w nas siedzą, a my ich czasem nie widzimy, te takie stare sprawy, te stresy. I spuszczamy powietrze z siebie. I dziękuję, kochani. Namaste. <laughs> Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Do jutra. Tak dzisiaj jest, kochani, chłodnawo. Chłodnawo, ale słoneczko ładnie świeci. Rano było +1. Ja pomidory schowałam do domu, żeby nie zmarzły, a był przymrozek, szron, szyby w samochodach były zaszronione. No to już pa, pa.